Cześć, to ja antek gort dwieście, a dzisiaj przedstawię Wam swojego podrobionego z Chin Pegasusa. Zaczynajmy. Na początku opowiem Wam historię, gdyż pojechałem z kolegą na targ staroci i znalazłem Pegasusa w dość dobrej cenie czterysta pięć złotych. Kartridż mam z O L X-a, drugi kartridż od kolegi. Przejście jest podłą- audio wideo jest podłączone poprzez przelotkę A V na A V zmienioną na audio wideo oraz dwa pady plus pistolet. <clears throat> Sam y, Pegasus ma urwaną klapkę, która ledwo co się trzyma, a guziczek nawet działa. Podróba to jest dość znana z często wybuchających zasilaczy, ale mój akurat działa. No, co by jeszcze powiedzieć, gra się na nim dobrze, wystarczy jakaś fajna gra, ten padzior. O, jemu się zacinają guziczki. Ale trzeba wybrać odpowiedniego pada. To byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Pa, pa.